Witam na moim kanale. Dzisiaj jedziemy o takie miejsce. Bezpiecznie i niebezpiecznie. Siankiem pachnie. Chcemy zobaczyć pod mosty. Tu młodzież lubi imprezować. Hałas będzie, bo tu są auta. Ale jak zobaczycie, co znalazłem i co dostałem, też kilka rzeczy, bo to jest z kilku tych z weekendu. Jedziemy pod pierwszy most zobaczyć, albo od razu pod drugi. Tam się więcej rzeczy dzieje zawsze. Ominąłem puszkę. A może tylko po prostu pojedziemy już na garaż, bo mam pełno. Już wszystko jest uciążliwe, wiesz. Po tej stronie ładniejsze widoki łąki. Muszę się zatrzymać, poprawić wszystko, ale to w jakimś momencie, gdzie coś będzie leżało, co będę mógł wziąć. A mam trochę tego. Nie wszystko pokazywałem, bo nie wszystko też było z jednego miejsca. No właśnie, leży puszka.
Mogę poprawić się. Będziecie w szoku, co znalazłem, co dostałem. Ale takie życie. A może się przejadę pod te mosty jeszcze. Przełożyłem trochę rzeczy. Może. A nie, bo mi się może torba urwać. Tak już włożyłem takie rzeczy, że szok. No ale wszystko jeszcze przed nami. Dzień się nie skończył. Dzień urlopu. Wieje matardyja. Mam nadzieję, że będzie się to jakoś dobrze oglądało. Pogawędkę muszę wam nagrać. Kiedy? Nie wiem. Bo zaczynam nagrywać filmiki, żeby było co oglądać codziennie. Po dwadzieścia minut. A jeszcze jedną rzecz muszę zabrać. Taki betonik z kawałkiem dobrego metalu. O, makardyja. Będzie trząsło, kamyczki są tu. Ale będzie czas na pogawędkę zaraz pewnie.
W cichym miejscu. Złomik leżał. Nie hamuję na ostro, bo tu są te kamienie takie, że idzie przebić oponę. Trzeba patrzeć, jak się jedzie. Drucik. Powiem wam tyle, że będę miał co rozbierać. Butelek mam trochę. Może dzisiaj sprzedam. Choć wybredni są ludzie. Masakra, nie lubię tego. A to taka, a to takim, oni tylko takie biorą. A ta lekko brudna, wytarłem, o czysta. To ludzie. Co to za świat.
Teraz tutaj pod słońce trochę, ale będzie spokojniej chociaż. Można pogadać. Złomowo dzisiaj. Złomowo. Nic nie jedzie? Nie. Jakoś trzeba sobie radzić. Siedzieć w domu? Nie, nie. Co roku i tak jest już lepiej. Co roku coś nowego. Żałuję, bo nigdy nie miałem pewnych sprzętów, pewnych tych i straciłem tyle pieniędzy, bo nie miałem wielu rzeczy, w tym na przykład garaż i nie mogłem przynieść do garażu rzeczy. A teraz no owszem, kosztuje to, tak? YouTube nie pozwala mi zarabiać, ale na szczęście na TikToku już mogę live robić. To już chyba dzisiaj będzie. Czy tam się coś zarobi? No nie wiem, nie wiem. Ja dopiero się wszystkiego uczę. Więc wiecie, jak to jest. Wszystko powoli. Wody mało. O, ktoś tu trawę nawiózł. Czy coś. Jedziemy powoli, bo mam przeładowanie trochę. A co to wam pokażę?
No szkoda, że też nie mam prawa jazdy i samochodu, bo mógłbym już sobie wozić gabaryty większe, a dwa, często jest ogłoszenie wywiozę gruz, jakieś tam tego typu, że, że szukają kogoś z samochodem, żeby gruz wywieźć. Mają swoje miejsce, nie ma gdzie przewieźć. No ale cóż, ja nie mam. Kierowca może by się znalazł, ale też mu zapłacić, no to już by to nie było takie opłacalne. Dlatego nie ma co się też załamywać, się robi to, co się robi. Daje się ogłoszenia o pracy dodatkowej. Kończysz robotę szybciej, rower jedziesz robić sobie, dorabiać pieniądze. Ktoś powie do opieki. Powiem wam szczerze, że śmiać mi się chce. Dofinansowanie do mieszkania było, ale się okazało, że przekraczam chyba dwa, tak, dwa chyba metry kwadratowe przekroczyłem i nie dostanę. Nie moja wina, że takie mieszkanie było kupione. Był wzięty kredyt. Ale cóż, ja tam się tym nie załamuję. W najgorszym wypadku odbiorę mieszkanie. Mam to gdzieś. W życiu nie będę się na takim czymś skupiał, jak mamy tylko jedno życie. Kurczę, tu zawsze były jabłka, nie ma. Pospadywały już chyba. Ale tam dalej są jeszcze. Zaraz zobaczymy.
Nagrywa się, a ja tu patrzę, bo jabłka może jeszcze znajdę jakie, ale nie widzę nic. Jedziemy kawałek, bo widzę, że dalej też tam coś leży. Kilka jabłuszek, jabłka, jabłka. Każdy inaczej mówi. Choć to zawsze trzeba poprawnie mówić. No to były chyba gruszki. Znajdzie się jedna chociaż dobra. Wszystko na drzewie. To jedziemy dalej. Złomu mam tyle, że materdia. Muszę zacząć wywozić. Dzisiaj chyba pojadę z czymś, bo za dużo tego. Rowerzystka. Młoda krew to zapiernicza. Człowiek już nie ma tego tempo, co miał kiedyś. Na dwa, że ze złomem jadę, to nie chcę torebek urwać.
Coś tu rozsypane. Tu znowu skręcają. Trzeba kiedyś znowu podjechać tam, zobaczyć. Oczyszczalnia z lekkim zapachem. A ktoś się zapyta, czemu... O, musimy czekać, aż przejedzie auto. Zapyta, czemu, czemu nie jestem w pracy. Dzisiaj miałem wolny cały tydzień, ale robiłem sobie, dorabiałem po kilka godzin dziennie, żeby coś tam zawsze mieć do zarobienia. Jedziemy dalej.
Za ciągnikiem. Choćby po dwie trzy godziny poszłem co dorobić. Zawsze to coś tam dodatkowe pieniądze, tak? Mieszkając samemu to tak jest niestety. Ale mówię, coś trzeba wymyślić z tym, żeby zarabiać w końcu pieniądze na YouTube. Kiedyś może włączę. Szybciej jest chyba na TikToku. No ale zobaczymy. Któryś dzień będzie live z TikToka. Jeszcze nie wiem który, bo byłem raz chory. Odpadł mi jeden dzień. Co właśnie miał być wtedy live.